Dzień dobry Państwu. Zobaczcie, jak poseł Paulina Matysiak z partii Razem celnie wypunktowała kłamstwa, jakie Donald Tusk sformułował w swoim sejmowym wystąpieniu. Tak wygląda merytoryczna posłanka.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Kilka stwierdzeń z pana wystąpienia. O C P K. Przymusowe, brutalne wywłaszczenia. Jakie są fakty, panie premierze? Nikt nie został wywłaszczony. Mało tego, działał program dobrowolnych nabyć, tak dobry, że także zarząd spółki teraz, przy obecnym pełnomocniku, uruchomił ten program ponownie. Jedna rzecz. Druga rzecz. Mówił pan o tym, że lotnisko będzie de facto w rękach obcego kapitału. Jakie są fakty? To znowu nieprawda. Lotnisko C P K miało być pod większościową kontrolą Skarbu Państwa, a nie obcego kapitału. Co mówił pan premier o kolei? Ano mówił, mamy cichą, naprawdę kapitalną rewolucję. Jakie są fakty i jak wygląda ta rewolucja? Ta rewolucja wygląda tak, że mamy zapowiedziane drugie kolejne zwolnienia grupowe w P K P Cargo. Mamy Polregio bez nowego taboru. Mamy Intercity, które uruchamia pociągi do Chorwacji, do Włoch i do Austrii, a Pendolino wycofaliście państwo z Jeleniej Góry, z Wałbrzycha, z Ciechanowa czy z Włoszczowej. I macie państwo marszałka u siebie ze swojej, ze swojej opcji kujawsko-pomorskiej, który niszczy transport.
Dziękuję bardzo i zapraszam pana posła Marka Gróbarczyka, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo, pani poseł. Dziękuję.